Wjeżdżamy teraz podnośnikiem z Tomkiem do góry, gdzie są neony we Wrocławiu na Ruskiej. Dominik nas podnosi swoim, swoim podnośnikiem. Nikt tu jeszcze nigdy nie wjeżdżał oprócz firmy Kono i firmy Renocomfort teraz. Proszę bardzo. Wrocław główny. A powiedz mi, a ten Grand Hotel to jeszcze nie zrobiony jest, tak?
Tak, rury będą.
Rury będziecie robić?
Tak.
A ten Cuprum?
Też będą rury robione.
No. Mo- moje neony też by tutaj pasowały. Florian, co to było?
Florian to jakiś kurde, nie, nie wiem czy nie z ciuchami.
A z ciuchami coś, no.
No.
Ale bardzo fajnie. Chcesz, Tomek, być na filmie, czy nie chcesz? Bo to będą, bo, bo to będą wszyscy oglądać, wiesz?
Nie, nie muszę być.
Ten mój film. Fajnie, no naprawdę bardzo. A te kino? Kino jakie?
<laughs> Kino ognisko.
Kino Ognisko. No, tu jestem z Tomkiem. Tomka z boku było widać przez chwilę. Proszę bardzo. Ale super. A tu cały sprzęcik macie.
Tak.
Te farmery, nie farmery.
Tak.
A nie boisz się, że ci to spadnie? Jakiego, jakiegoś kosza powinieneś mieć na to.
Nie spadło.
Nie spadnie.
Nigdy nie spadło, to nie spadnie.
I tak jest. Bardzo proszę, bardzo zobaczyć, jakie piękne tutaj mamy neony we Wrocławiu. Kiedy otwarcie?
dwudziestego marca.
dwudziestego marca. No. Runca jest jeszcze nie zrobiony, nie?
Tak.
No. Pomału możemy zjeżdżać, ale powiem ci, widok niesamowity stąd jest, wiesz?
Tak.
No.